Ej, z tej strony Zet, 30 latek, Nora Studio, yo. Ej, wow, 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 wow. Jedziemy z tym. Przecież mamy siebie, yo. Powiedz mi, czym jest szczęście, jak spotkać je częściej na drodze tam, tak mieni się pięknie. Powiedz mi, czym jest fart, gdy nie rozdajesz kart. Po co nam więcej, kiedy mamy siebie? Choćby nie wiem co, nie odejdę stąd. Tu jest moje miejsce, tu u twego boku. Choć świat oszalał, żyć tak to błąd. Musisz się postarać dotrzymywać kroku. Chcieliby, byś tańcował pod ich melodię, że się nie opłacało, uświadomisz sobie w grobie. Bo zazwyczaj tak bywa, to o lanej wodzie. Puste słowa, co płyną, człowiek mądry po szkodzie. To klasyk dla głupców, to jak wersja pro. Ścigają się głupcy, oto gra o tron. Mi drężą czas, marne kilka stron. To streszczenie siebie, ty wybierasz tor. Najlepszą obroną jest atak. Jeżeli znasz drogę, to wskaż kierunek. Jak nie chcesz pomóc, to chociaż nie przeszkadzaj. Albo się przeciwstawiasz, albo się dostosujesz. Powiedz mi, czym jest szczęście, jak spotkać je częściej na drodze tam, tak mieni się pięknie. Powiedz mi, czym jest fart, gdy nie rozdajesz kart. Po co nam więcej, kiedy mamy siebie? Powiedz mi, czym jest szczęście, jak spotkać je częściej na drodze tam, tak mieni się pięknie. Powiedz mi, czym jest fart, gdy nie rozdajesz kart. Po co nam więcej, kiedy mamy siebie? Pozdrówki Wyszymory! Siema! Ej, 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 ej! Nora Studio! Forest Familia! Aj, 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 aj. Pozdro!